Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie i to moje dziewczynki. Teraz tak, to jest czytanie dla Pani Eweliny. Ja oczywiście po nagraniu napiszę wiadomość, że pod jaką nazwą będzie Pani film i dla Pani Agnieszki Warda. I teraz tak, dziewczynki, ja już Was sprawdziłam. Zaczynamy od Pani Eweliny. Pani Ewelinko, lecimy z Panią i już u Pani się pokazuje, jeżeli chodzi o miłość, u Pani się pojawi lub była osoba, która Pani mogła przekupywać, dawać ładne prezenciki, jest to osoba, która ładnie gadała. U Pani się pokazuje osoba, która będzie dobrze tylko przez 2 lata, następne 2 lata <clears throat> będą cały czas jakieś nieporozumienia, to jest raz. Pani ścieżka to jest Pani ścieżka życia, to będzie, że Pani po prostu wyjedzie lub zmieni miejsce zamieszkania, tak? Możliwe też i pomóc innym. Możliwe też, że jak Pani wyjedzie na przykład gdzieś do opieki nad kimś, tak? Ale też tutaj jest pokazana u Pani podróż, to jest Pani ścieżka życia. Jeżeli mam mówić, dużo się Pani będzie przemieszczała, bardzo dużo. Możliwe, że Pani dużo pracuje, stąd jedną pracę Pani zrobi i zaraz do drugiej. Taki jest u Pani tryb życia. U Pani się pojawi i teraz proszę mnie dobrze posłuchać, pojawi się osoba z 28, kochanie, lub z drugiego, nie wchodzisz z nią w związek. Ty nie możesz wejść z mężczyzną, który jest młodszy od ciebie, dlatego że jest to mężczyzna, który cię oszuka i jeszcze mocno skrzywdzi. Na to musisz zwracać uwagę. Ty jesteś smok, kochanie, i masz ogień w sobie. Teraz jest gwiazda, która pokazuje, że u ciebie ktoś będzie chciał też i kompromisu, pogodzenia się. To jest raz, ale na twojej drodze stanie do 5 kwietnia jakaś kobieta, osoba, którą będziesz się też jej spowiadała, tak? Będziesz mówiła jej za dużo. Możliwe, że ktoś z twojego otoczenia się też nagle wyprowadzi, tak? Lub a ty będziesz miała jakąkolwiek przeprowadzkę. Tu musisz uważać też na tą osobę. Jest to osoba, która ci życzy jakąkolwiek pomocą, ale nie do końca jest ok. Ale tutaj musimy odwracać sytuację, bo tutaj ty tak możesz się, kochanie, też i zachować. Zwracaj uwagę, bo kogoś możesz bardzo krzywdzić, jeżeli chodzi o słowa, tak? Na pewno u ciebie się pokazuje osoba trzecia. Jeżeli nie u ciebie, to u twojego partnera. Na 100% ktoś się pojawi. No u ciebie jest też i romans, dlatego trzeba uważać. Nie wiem, czy to ty, ale bardziej mi się to pokazuje u ciebie. Możesz robić zamęty, możesz komuś też powiedzieć, co o tym Sądzisz, myślisz, a każdy no po prostu twojej uwagi, czy tam cokolwiek chcesz dla kogoś dobrze, nikt nie bierze tego też pod uwagę, tak? Po prostu jesteś też taką szarą myszką. I jeżeli powiesz mi nie, ja taka nie jestem, no to zobaczysz, że to będzie dopiero też i u ciebie wychodzić. Więc Ewelinko, zapraszam. Co powiedzą karty? Ewelinka. Co u Ewelinki? Już się uda. Ewelinka. Ewelinka. Ewelinka, będzie trzeba coś poświęcić. Możliwe, że ktoś z rodziny przyjedzie do ciebie lub będzie taka sytuacja, że ktoś będzie potrzebował jakiejś pomocy medycznej, tak? Karty pokazują tutaj, że albo ty pracujesz, albo jest ktoś z rodziny, kto oszuka cię, tak? Możliwe, że masz zwracać uwagę na osobę, która często długo spaceruje, albo ty z tą osobą spacerujesz też i po mieście, tak? Czy tam, no nie wiem, chodzicie, dużo spędzacie czasu, na tą osobę musisz zwrócić, kochanie, też i uwagę. Jeżeli mam ci tak powiedzieć, coś się będzie zmiana i ta zmiana będzie u ciebie na lepsze serce i ta zmiana się, zmiana zmieni się na lepsze, jak po prostu pożegnasz jakąś osobę i to będzie kobieta, którąś z kobietą musisz zerwać jakiś kontakt, bo przy niej jest zła energia, przy niej jest, powiem Ci szczerze, dużo rzeczy możesz nie dostrzegać. Jest to osoba, albo to Ty też możesz być pokazana, Ty już sobie dopasujesz do swojego życia. Jest to osoba, która jest takim leniem śmierdzącym. Jest to osoba, która dużo leży na kanapie, lubi spać, lubi leżeć. Taka osoba, na nią musisz zwracać uwagę i najlepiej się odciąć. Tu karty pokazują, żebyś uważała na stopy i na nogi, coś się wydarzy tak nagle. Uważaj na tam, gdzie będzie mokro, tak, bo już jest koło fortuny, czyli coś negatywnego się u Ciebie pojawi. Karty pokazują tutaj spotkanie u Ciebie. Możliwe, że to będzie spotkanie rodzinne, ale też i takie spotkanie, czy rozmowa, czy napotkasz jakąś osobę. Teraz jest tak, ta osoba, która będzie chciała się spotkać, rozmowa, jaką będziesz, albo to już było, ale tu karty pokazują, że to idzie. Czyli rozmowa, jaką będziesz miała, masz dużo nie mówić i tu jest możliwy też i bere, bere, romansik, dlatego ja bym tu była troszeczkę ostrożna. No, ciągnie wilka do lasu, a daj ty mi spokój. No, jest toksyk, toksyk. Teraz jest tak.
Toksyk jest, to jest raz. Kogoś masz 6 lub 15, jeżeli tak, no to kochanie, uważaj na tą osobę. Czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta. Jeżeli jest mężczyzna, który do ciebie napisze, nie pokazuj całej dupci, bo to jest mężczyzna, który jest nieuczciwy. Jest to osoba też i bardzo wrażliwa. Jak ją, coś jej powiesz, to on nagle blokadę ci zrobi. Jest to facet też na wysokości takim, no jeżeli chodzi o zawód, to jest taki konkretny zawód, tak? To jest raz. Druga rzecz jest taka, zwracaj na kobietę, która jest toksyczna wobec też i ciebie. Nieważne, czy to jest przyjaciółka, mama, tata, ta siostra, czy tamtego, musisz na takie osoby zwracać uwagę. Masz zagrożenie wobec jakiejś kobiety, kobieta, która się od ciebie odcięła lub odetnie, możliwe, że to jest osoba, która ma <clears throat> kogoś też i nie wiem, brata, kogoś, jakiegoś łobuza ma, tak? Tutaj z taką osobą będzie po prostu odetnięcie się i to będzie takie nagle odetnięcie. Teraz tak, jeżeli chodzi o partnerstwo i koleżeństwo z takich rzeczy, nie potraficie, ktoś się nie potrafi też i dogadać. Nie wiem, czy czasem ty nie masz kogoś też, kto jest na przykład z października, serduszko, lub te, no powiem Ci szczerze, październik, ale nie tylko, nawet i ze stycznia, możesz mieć z taką osobą do czynienia. Ja Ci ślicznie dziękuję, skarbie, ale zanim Ci jeszcze podziękuję, chodźcie serca moje, ja tutaj was tego, jestem po pracy i od razu zaczęłam robić czytania, zaraz będę kichać. Ojeju, nie wiem, coś mnie chyba znów rozbiera. Dobra, Ewelinka jeszcze Ci tak zrobię z moich kart. Ewelinka. Ewelinko, ktoś może być w izolacji u Ciebie, tak? Mhm. Możliwe, że jakiegoś wojownika masz, rycerza, albo się taka osoba pojawi. Ewelinka. Niesprawiedliwie oceniasz drzewo, które ma korzenie, ścinasz to, co zbudowałaś. Miłością, ścieżką, którą idziesz, nie doprowadzi cię do szczęścia. Czyli tak, coś ty możesz być osobą, która w domu nie widzisz pewnych, jeżeli masz męża, nie widzisz pewnych no, plusów, ale jeżeli mam mówić, to ty jesteś ścinana, możliwe, że masz kogoś też z 11 urodzonego, możliwe, że jest to osoba, która no to jest taki złodziej, złodziej nawet i czasu, osoba, która ma kłopoty z prawem lub taka osoba się u ciebie pojawi, serduszko, więc Prawda? Więc kochanie, uważaj. Ja Ci, Ewelinko, ślicznie dziękuję. Ja zapraszam Panią Agnieszkę Warda. Miałam tutaj sprawdzić jeszcze z jakiś związek, ale okej. Prawda, kochani, prawda. O Jezu, teraz Agniesia. Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. No, Agniesiu, i mamy ty taka sama ścieżka, Agnieszko. Teraz tak, twoja ścieżka pokazuje, że masz kłopoty z kobietami, kłopoty, powiem Ci, jeżeli chodzi o związki, to związki masz takie, ktoś Cię mógł zostawić, albo Ty mogłaś też zostawić, kłopoty z matką mogłaś mieć, nie dogadujesz się też z matką, ale tutaj masz ogromny potencjał, masz ogromny dar, jeżeli cokolwiek robić, działaj, rób, twórz, tak? Jeżeli mam mówić, ja tutaj bardziej widzę, że jeżeli masz kłopoty z mamą lub z jakąś kobietą, która jest na przykład z kimś młodszym, tak? Jeżeli taka osoba jest, no to kochanie, dobrze, że jesteś czujna. Jeżeli nie, to ja już Ci mówię, że musisz być czujna. Na pewno masz się nie wiązać z osobą, która jest albo 20, albo 2. Takie osoby nie są Ci pisane. Dobra, teraz zaczynamy. Agniesia. Agniesia, Ty jesteś konik, dlatego uważaj, bo tutaj dużo będzie się u Ciebie za sprawy związane z domem, załatwianiem do 5 kwietnia, z urzędnikiem będziesz miała do czynienia, tutaj będziesz musiała powalczyć troszeczkę, ale też i z sąsiadami możesz mieć do czynienia, tak? Zwracaj tam, gdzie są budynki, skarbie, coś z takich rzeczy. Jeżeli mam mówić, kogoś musisz mieć spod znaku albo grudnia, albo to ty się pokazujesz, że dużo osób się tobą interesuje też, tak? Jeżeli mam mówić, to teraz ktoś do ciebie może przyjść. Spotkanie możesz mieć nagle w hotelu, ktoś cię do czegoś zaprosi, na jakąś tą, tu coś takich rzeczy. Dobra, Agniesia. Co tutaj u naszej Agniesi idzie? Ale Agniesia, ty możesz być troszeczkę też nieuczciwa. Tu kłopoty z kobietami masz na 100%, na 200%. Nie, no dobra, na 1000. Kobiety. Agniesia. Lecimy. Uuu, który mężczyzna się odciął? Jeżeli nie, to taka będziesz miała wiadomość od mężczyzny. Mężczyzna, o Jezu, słodko mówiący, ale seks, o to idzie. Tak jest. I tutaj jakaś wiadomość od urzędnika na 100% do ciebie idzie też, tak? Teraz tak, to ty jesteś możliwe, że masz kogoś z poznaku wodnika. Jeżeli masz taką osobę, to ta osoba przyjdzie. Jeżeli nie, to może być bliźnięta, waga, wodnik, albo też osoba, która ma ciemne, kręcone włosy. Z taką osobą możesz mieć ciemnosiwe, o taki. Tu taka wiadomość będzie też, kochanie, u Ciebie. Sprawy sądowe mi się pokazują. Możliwe, że jesteś też i osobą, która jest adwokatką, albo będziesz miała tutaj taką rozmowę. Jeżeli ma mówić, ma się kierować logiką, poznasz jakąś prawdę, odkryjesz serduszko coś. Urzędy. Urzędy. Będzie coś takiego, opowiem Ci tak, będziesz musiała wziąć na logikę, bo ta osoba jest takim egoistą, tak? Jest to osoba, która wie, czego chce, będzie mówiła, bo jest to i tamto, ale Ty masz przemyśleć, jeżeli będziesz miała sprawy urzędowe związane z domem czy z czymkolwiek, przemyśl to i daj jemu kontrę. Będziesz musiała powalczyć, ale powiem Ci szczerze, że ta walka będzie na logikę. I tutaj masz iść na logikę. Tu dasz radę, o cokolwiek będziesz walczyła, wywalczysz, tak? Teraz tak, jest jakaś młoda osoba, może to syn, córka, ale też i młoda osoba do 38 roku życia. Tu jakieś masz nie podejmować pochopnych też i decyzji. Coś się wydarzy za 3 tygodnie, możliwe, że w środę będziesz miała jakąś też jej rozmowę. Oj, jest jakaś kobieta, która lubi u ciebie zmieniać wygląd, albo to ty jesteś, albo ktoś cię podziwia. Jest to też osoba, która, powiem ci szczerze, zmienia ciuchy, nagle włosy, możliwe, że nosi aparat albo coś ma z zębami, jest to też i księgowa. Dużo tej osobie masz, Agniesiu, nie mówić, bo to jest osoba jaka? Ty już wiesz. Opowieści z drzewa sandałowego będzie ci mówiła różne wydarzenia, a jest to osoba, która jest nieżyczliwa, tak? Która ci wszystko wypomni, każdemu powie, o, nie trzyma języka za zębami. Ale tutaj, Agniesiu, no ja tak nie mogę cię zostawić. Agniesiu, albo się pojawił, albo się pojawi. Będzie czarodziej, będzie tu czarodziej. I teraz jest tak, albo ty się może, ty bardziej, albo ty się zajmujesz taką, jesteś poważną kobietą, albo ty masz tutaj, nie potrafi, no z kobietami, ale tutaj kobiety, poczekaj. Jeżeli mam połączyć, masz mężczyznę, możliwe, że ten mężczyzna z daleka jest gdzieś daleko mieszka, kłopoty też i ma z nieruchomościami, możliwe, że on jeździ, ma dużo, tak? Albo to ty masz i tutaj ktoś możliwe, że podleci na twój majątek, coś z takich rzeczy.
Ale u Ciebie się pokazuje podróż, dużo podróży i te podróże, które będziesz miała, które robisz, to warto, warto wykorzystać, bo w podróży możliwe, że coś się też i narodzi. Jeżeli mam mówić, to już od razu Ci powiem, ktoś z rodziny Cię oszuka i to możliwe, że jest to mężczyzna. Więc Agnieszko, uważaj sprawy. Powiem Ci tak, jest to osoba, która wypływa gdzieś, pracuje gdzieś daleko, nie ma mieszkania też, to ta osoba coś zrobi, czyli dokumenty chowaj, czy sprawdź, czy tam ktoś od, nie wiem, z rodziny ktoś kogoś może wziąć, przykabacić. Tu musisz mieć wszystko, bo u Ciebie jest pokazane oszustwo. Dobra, Agniesiu, teraz tu. Co Agniesia? Agnieszka, karty, powiecie, na co musisz zwracać uwagę? Agnieszka. Odpływałem i nie odwracałem się za siebie, zniknąłem, nie dając żadnego znaku. Ty zaś znalazłaś się na właściwej drodze zysku, gdyż ja dopływałem do strat, które zgotowałem. Agniesiu, czy ktoś u Ciebie odszedł i nagle się pojawi? Jest to osoba, która się odcięła, która raz zadzwoni, raz nie daje o sobie znać. Ta osoba powróci, Aguś. Ta osoba powróci. Jest to osoba, która też mogła pływać. Możliwe, że masz kogoś, kto wypływa, kto wyjeżdża. To ta osoba coś przeskrobała. A miałaś tutaj, zwracaj uwagę na nogi, zwracaj uwagę, żeby się nie potknęła. Możliwe, że ktoś sobie kupił nowego pieska albo ktoś będzie miał jakieś zwierzątko i ty tam wejdziesz na tą osobę, musisz zwracać uwagę. Coś z takich rzeczy. Kochani, dacie mi wtedy znać serca. Ja Wam, dziewczynki, życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Robię teraz po dwa, dlatego żeby szybko mi się naładowały. I co? I zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam ślicznie. No, pa, pa.